Witam wszystkich serdecznie. Doszliśmy do drugiego podsumowania, a więc zakończyliśmy właśnie drugi dział, w którym omawialiśmy sobie m.in. potęgi, omawialiśmy także notację wykładniczą i pierwiastki. Zacznijmy może od tego pierwszego tematu, czyli potęgi. Tutaj mówiliśmy sobie o potędze o wykładniku naturalnym. Pamiętajmy, że tak jak tutaj na schemacie a to podstawa potęgi, a w tym wypadku n to jej wykładnik. My zajmujemy się raczej tylko i wyłącznie potęgami z wykładnikiem naturalnym. Tutaj taki przykład, 5 do potęgi trzeciej. Możemy to sobie zawsze rozpisać jako właśnie iloczyn takich trzech piątek. W tym wypadku widzimy, że wynik to 125. Dodatkowo pamiętajmy, że dla dowolnej liczby a, która oczywiście nie równa się 0, będą zachodziły dwie takie zależności, a więc a do potęgi 0 zawsze będzie równe 1, natomiast a do potęgi pierwszej będzie równe a, czyli można powiedzieć nie zmieni się. Omówmy także kolejne własności potęg. Dla dowolnych liczb a i b, które nie równają się 0 oraz naturalnych liczb p i q istnieją pewne własności. Przede wszystkim, jeżeli widzimy właśnie taki iloczyn a do potęgi p razy a do potęgi q, to widzimy, że te wykładniki nam się dodają. Analogicznie, jeżeli mamy dzielenie, to wykładniki te się odejmują. Jeżeli natomiast będziemy mnożyli dwie liczby, tak jak tutaj a i b, które są podniesione do tej samej potęgi, mają taki sam wykładnik, no to widzimy, że możemy je niejako połączyć, możemy zapisać to jako a razy b do potęgi p. Analogicznie znowu w przypadku dzielenia. I ostatnia zależność, jeżeli mamy a do potęgi p i całość jest podniesiona do potęgi q, no to te wykładniki także będą się mnożyły, czyli a do potęgi p razy q. Dodatkowo, jeśli podnosimy liczbę ujemną do potęgi, to wynik jest zależny od tego, czy wykładnik jest liczbą parzystą, czy nieparzystą. I tutaj mamy dwa takie przykłady. Z jednej strony 2 do potęgi 3 i minus 2 do potęgi 3 oraz 2 do potęgi 4 oraz minus 2 do potęgi 4. Zauważcie, że w przypadku, kiedy podnosimy do potęgi nieparzystej, czyli tak jak tutaj 2 do potęgi 3 i minus 2 do potęgi 3, no to te wyniki będą różne, dlatego że w pierwszym przypadku, jeżeli mamy nieparzystą liczbę liczb, które są ujemne, tak jak tutaj minus 2 razy minus 2 przykładowo daje nam 4, 4 razy minus 2 daje nam minus 8. Czyli tutaj już będzie miało znaczenie, czy nasza podstawa jest ujemna, czy dodatnia. Jeśli jednak podnosimy do wykładnika, który jest liczbą parzystą, tak jak w tym drugim przykładzie, to zobaczcie, że nie ma znaczenia, czy będziemy mieli 2 do potęgi 4, czy minus 2 do potęgi 4. Wynik zawsze będzie taki sam, ponieważ jeżeli mnożymy parzystą liczbę tych czynników, tak jak tutaj mamy 4 minus dwójki, no to ten minus, można powiedzieć, się neutralizuje. Kolejnym tematem, który omawialiśmy, była notacja wykładnicza. Na czym ona polega, jakie są jej zasady? Przede wszystkim zapis liczby dodatniej za pomocą notacji wykładniczej to przedstawienie tej liczby w takiej oto postaci, czyli a razy 10 do potęgi k. I tutaj, jeżeli chcemy przedstawić jakąś dużą liczbę, no to wtedy nasze k będzie liczbą większą od zera, czyli będziemy podnosili 10 do potęgi po prostu dodatniej, do wykładnika dodatniego. Natomiast jeżeli chcemy przedstawiać małe liczby, no to k już będzie liczbą ujemną. No i tutaj widzimy właśnie przykłady takiego zastosowania. Oczywiście k może być dodatnie, może być ujemne, ale przede wszystkim musi być liczbą całkowitą, a dodatkowo ten współczynnik a, który znajduje się przed dziesiątką, musi spełniać jednocześnie warunek, że musi być większy lub równy 1 oraz jednocześnie mniejszy od 10. Ostatnim tematem, który sobie omawialiśmy, były pierwiastki. Zaczynając może od pierwiastka kwadratowego. Pierwiastkiem kwadratowym, czyli tym właśnie pierwiastkiem stopnia drugiego nieujemnej liczby a, nazywamy taką liczbę b, dla której b do kwadratu równa się a. No i to jest właśnie wprost z definicji. Dodatkowo w takim zapisie pierwiastek z a, to a właśnie nazywamy liczbą podpierwiastkową. No i tutaj mamy dokładnie, jak to wygląda z definicji w zapisie. W związku z tym pierwiastki kwadratowe można liczyć tylko i wyłącznie z liczb dodatnich lub z zera. Czyli w pierwiastkach kwadratowych na pewno liczba podpierwiastkowa musi być liczbą dodatnią, ewentualnie może być zerem. Na pewno nie może być to liczba ujemna. No i dodatkowo, jeżeli chodzi o taką symbolikę, przy pierwiastkach kwadratowych nie stawiamy symbolu stopnia pierwiastka. Czyli jeżeli mamy sam zapis po prostu ten symbol pierwiastka, no to już domyślnie oznacza to, że jest to pierwiastek kwadratowy.
Omawialiśmy także pierwiastki sześcienne. Tutaj z kolei pierwiastkiem sześciennym, czyli takim pierwiastkiem stopnia trzeciego dowolnej liczby a, nazywamy taką liczbę b, dla której b do potęgi trzeciej równa się a. Tak jak widzicie, tak naprawdę pierwiastki nawet z definicji są przedstawiane wprost jako taka odwrotność potęgowania, czy to właśnie potęgi drugiej, czy potęgi trzeciej. Tutaj także a będziemy nazywać liczbą podpierwiastkową. Tutaj już w symbolu dopisujemy tą trójkę jako ten pierwiastek stopnia trzeciego, tak żebyśmy wiedzieli właśnie, że nie jest to pierwiastek kwadratowy, jest to pierwiastek stopnia trzeciego. No i z definicji dosyć podobnie jak w przypadku pierwiastka kwadratowego. Tutaj z taką różnicą, że możemy już liczyć w pierwiastkach sześciennych oczywiście liczby podpierwiastkowe, które są ujemne. Mogą być dodatnie, ujemne lub równe 0. Nie ma tutaj właśnie przeszkody. Oczywiście jeżeli liczymy pierwiastek stopnia trzeciego z liczby ujemnej, no to wynik będzie ujemny. Jeżeli z liczby dodatniej, to będzie on dodatni, a pierwiastkiem z zera zawsze jest 0. Omówmy także działania na pierwiastkach. W tym wypadku mamy pierwiastek iloczynu i to jest zasada, która będzie obowiązywała oczywiście zarówno pierwiastki kwadratowe, jak i pierwiastki sześcienne. Jeżeli na przykład mamy pierwiastek z iloczynu, możemy go rozdzielić na iloczyn pierwiastków. Oczywiście działa to w dwie strony. Tutaj mamy dwa przykłady, na przykład pierwiastek z 4 razy 16. Widzimy, że możemy to bez problemu rozdzielić. Tak samo jak pierwiastek trzeciego stopnia z trójki i dziewiątki. Oczywiście tutaj pokazujemy, że możemy to zrobić w dwie strony, tak? Czyli zarówno możemy podzielić na pierwiastek z 3 i pierwiastek z 9, a także połączyć je w jeden iloczyn. Drugą sprawą jest pierwiastek ilorazu, czyli z kolei jeżeli mamy właśnie pierwiastek jakiegoś ilorazu, możemy to rozdzielić na iloraz pierwiastków, oczywiście znów w dwie strony i oczywiście znów będzie to działało zarówno na pierwiastki kwadratowe, jak i pierwiastki sześcienne. Dodatkowo, jeżeli chcemy wyłączyć czynnik przed znak pierwiastka, możemy właśnie użyć tej, można powiedzieć, zależności na pierwiastek iloczynu. Chociażby jeżeli chcielibyśmy wyznaczyć, jakoś uprościć sobie to wyrażenie pierwiastek z 24, to możemy chociażby rozbić to na iloczyn dwóch pierwiastków. Iloczyn pierwiastka z 4 i pierwiastka z 6. Taki pierwiastek z 4 możemy wtedy już łatwo zapisać jako dwójka i w rezultacie otrzymamy dwa pierwiastki z 6. Dodatkowo w drugą stronę, jeżeli chcemy włączyć czynnik pod znak pierwiastka, czyli znów korzystając z pierwiastka iloczynu, no to na przykład takie trzy pierwiastki z 5, jeżeli trójkę zamienimy na pierwiastek z 9, wiemy, że możemy to połączyć pod jeden znak pierwiastka, no i w rezultacie otrzymujemy pierwiastek 45.
Pamiętajcie, że niedozwolone jest wykonywanie następujących działań w taki sposób. No to jest taki dosyć popularny błąd, często właśnie na egzaminie pojawiają się takie zadania, chociażby zamknięte, czyli na przykład pierwiastek z 14 dodać pierwiastek z 22 nie równa się pierwiastkowi z 36. Chodzi tutaj o to, że jeżeli mamy dodane dwa pierwiastki do siebie, no to pod żadnym pozorem nie możemy tego połączyć pod jeden znak pierwiastka. Czyli no te 14 i 22 się niestety w taki sposób nie doda. Nie możemy ogólnie dodawać pierwiastków, o ile nie mają takiej samej liczby podpierwiastkowej. No bo przykładowo, jeżeli miałbym chociażby pierwiastek z 5 dodać pierwiastek z 5, no to ja mogę zapisać to na przykład, że są to dwa pierwiastki z 5. Ale jeżeli dodaję dwa różne pierwiastki, no to muszę taki wynik po prostu pozostawić. Czyli tutaj uwaga, nie można dodawać dwóch różnych pierwiastków. No i tutaj też kolejna uwaga, czyli mnożenie pierwiastków o różnych stopniach. To też wcale się nie łączy. Nie możemy tego ani sprowadzić do pierwiastka trzeciego stopnia, ani sprowadzić do pierwiastka drugiego stopnia. Takie liczby też raczej powinniśmy zostawić. Wyłączanie czynnika przed znak pierwiastka, no to już sobie omawialiśmy, no to tak troszeczkę wydzieliliśmy w tym miejscu. Tutaj znowu te same przykłady, więc można sobie jeszcze raz prześledzić. I jeszcze jeden temat dotyczący pierwiastków, czyli szacowanie. Jeżeli chcielibyśmy właśnie oszacować jakąś wartość pierwiastka, na przykład liczby a, która nie jest liczbą całkowitą, no to powinniśmy znaleźć pierwiastek z liczby p, która będzie mniejsza od liczby a, oraz pierwiastek z liczby q, która będzie większa od a. Czyli schemat przedstawia to w taki sposób. My szukamy tak jakby pierwiastka z liczby a. No i tutaj oczywiście musimy mieć takie założenie, że to nasze p i q no musi być odpowiednio, można powiedzieć, dwoma liczbami znajdującymi się koło siebie, tak? Różniące się tak naprawdę o 1. Tutaj może przykład dla lepszego zobrazowania. Chodzi tutaj o to, że na przykład jeżeli ja szukałbym pierwiastka z 15, to powinienem poszukać pierwiastka z liczby na przykład troszeczkę większej, który znam. Na przykład pierwiastek z 16, tak? Jest dla nas znaną wartością, bo jest to po prostu 4. Tak samo później w drugą stronę powinienem znaleźć pierwiastek z liczby trochę mniejszej, która też dla mnie będzie znaną liczbą. No bo tutaj pierwiastek z 9 jest równy 3. Tak jak widzicie, szacuję to sobie, że pierwiastek z 15 jest liczbą większą od 3, ale równocześnie mniejszą od 4. Więc z taką też dokładnością możemy szacować.